Wczoraj obradowała Rada Powiatu Szczecineckiego. Sesję zdominowały sprawy spółki PKS.
Przed przystąpieniem do realizacji zaplanowanego porządku szefowa Ligi Kobiet Polskich w Szczecinku Danuta Ziętara otrzymała podziękowania przekazane przez Cezarego Sierzputowskiego z Zakładu Karnego w Czarnem za pomoc ofiarowaną polskim dzieciom z Miednik Królewskich na Litwie. Dzięki zaangażowaniu się prężnie działających kobiet dzieci otrzymały książeczki, artykuły szkolne oraz sprzęt elektroniczny. W części uchwałodawczej radni zapoznali się z informacją o wykonaniu budżetu w pierwszym półroczu, podjęli szereg uchwał, m.in. w sprawie udzielenia pomocy finansowej miastu w realizacji przebudowy ulicy Waryńskiego, dokonali zmian w budżecie i w wieloletniej prognozie finansowej. W dalszej części obrad radni zmienili kategorie niektórych ulic, zaliczając je do dróg powiatowych bądź skreślając z listy ulic powiatowych. Rada ustaliła kierunek działania Zarządu Powiatu Szczecineckiego w związku ze środkami przekazanymi przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych na zadania z zakresu programu wyrównywania różnic między regionami. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania radnych zakończyły obrady. Radni po wizycie na byłej i nowo tworzonej bazie firmy wysłuchali blisko godzinnej prezentacji prezesa zarządu PKS Włodzimierza Tosika o sytuacji finansowej i organizacyjnej przedsiębiorstwa. W bardzo dużym skrócie można powiedzieć, że sytuacja spółki jest zła, a nawet bardzo zła. 2 lata po komunalizacji spółki ówczesna kilkusettysięczna strata zwiększyła się dziś do kilku milionów. Nikt tego wyraźnie nie powiedział, ale to chyba efekt dotychczasowego większego dbania o medialny wizerunek firmy i różnych sztuczek PR-owskiego niż rzetelnego zarządzania spółką. Wprawdzie wzrosła jej wartość, ale jeszcze bardziej wzrosły zobowiązania. Aktualnie łączna wartość zadłużenia wynosi ponad 16 milionów złotych, co stanowi około 80% wartości majątku. Po sprzedaży byłej bazy przy ulicy Klasztornej oraz po pozbyciu się oddziałów w Złocieńcu, przy zakładanej tegorocznej stracie na działalności przewozowej w wysokości około 3,5 miliona, firmę czekają dalsze zwolnienia pracowników i bardzo mglista przyszłość. Pełną prezentację sytuacji w PKS-ie zobaczycie Państwo tylko w programie Telewizji Zachód w czasie retransmisji sesji Rady Powiatu po programie lokalnym.
Mieszkańcy osiedla warszawsko-chełmińskiego przeżywają dylemat, co jest lepsze, osiedlowy parking czy teren zielony z mini boiskiem. Ponieważ zdania były mocno podzielone, decyzję za nich podjęła spółdzielnia. Wybrano wariant sprzyjający posiadaczom czterech kółek, którzy mają problem z zaparkowaniem swojego samochodu blisko miejsca zamieszkania. Znika więc teren zielony, a ciężki sprzęt przygotowuje go do utwardzenia. Samochodów przybywa i dylemat z miejscem do parkowania pojawi się wcześniej czy później niemal wszędzie.
Miesiąc temu rozpoczął się kolejny rok szkolny. W szkołach ponadgimnazjalnych podległych starostwu nie było większego problemu z naborem. Szkoły przygotowały dobrą ofertę i absolwenci gimnazjów z niej skorzystali.
Nabór w tym roku stwierdzam, że jest naprawdę optymistyczny. Przypomnę tylko, że jakiś czas temu, pół roku temu w powiecie tutaj prowadziliśmy taką debatę oświatową związaną właśnie z kwestią łączenia szkół, przede wszystkim szkół związanych z kształceniem zawodowym. I ta sesja okazuje się, która wyglądała na początku pesymistycznie, okazuje się, że ma swój pozytywny efekt w postaci zwiększonego w porównaniu z ubiegłym rokiem naboru do naszych szkół, otworzeniem się szkół na kształcenie dorosłych i to powiem szczerze, że nawet nie przypuszczałem, że w takiej konkretnej ilości chętnych dorosłych praktycznie w każdej z naszych szkół. I powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zadowoleni z takiego obrotu sprawy, dlatego że to ma bezpośredni wpływ na subwencję oświatową i wpływ na koszty związane z utrzymaniem oświaty. Tak więc myślę, że będzie to dobre dla nas w przyszłym roku. Zwolnienia, które się zapowiadały, one nie mają jakiegoś dużego znaczenia obecnie dzisiaj. No jedna ze szkół, tutaj konkretnie myślę o budowlance, ma problem z tego względu, że no tam się udało niestety, ale tylko i wyłącznie dwa oddziały pierwsze utworzyć i trzeci oddział po raz pierwszy szkoły dla dorosłych, to jest konkretnie ogólniaka. Jest taka możliwość i ja to podkreślam, w tym roku się udało konkretnie zespołowi szkół numer 2 na 1 maja, czyli połączenia kształcenia w liceum ogólnokształcącym dla dorosłych i jednocześnie możliwości zdobycia kwalifikacji technika na tytuł technika. Tak więc to się rozpoczęło, tam nawet będą dwa oddziały i będzie parę kursów takich zawodowych. Tak więc tutaj wchodzimy w te dziedziny edukacyjne, które spowodowała nowa reforma oświatowa, kształcenia zawodowego. Ale też chcielibyśmy tutaj, ja myślę, że w najbliższym czasie poproszę tutaj waszą telewizję o to, żebyśmy zrobili taki program o kwestii związanej z wyborami przede wszystkim gimnazjalistów, tak, bo chcielibyśmy jakoś oddziaływać na gimnazjalistów i ich rodziców. W związku z tym, że widzimy, że powinniśmy wracać do kształcenia zawodowego. Obserwujemy u nas niestety, ale duży spadek uczniów, którzy chcą się uczyć w szkołach zawodowych, tak, to jest w zasadniczych czy też w technikach, bo niestety do zasadniczych szkół zawodowych trafia zaledwie 15% populacji naszej młodzieży, 40 parę procent trafia do techników i tak naprawdę prawie około 50% trafia do ogólniaków. I to jest zła struktura, bo wszyscy już widzimy to, że będzie łatwiej w przyszłości znaleźć pracę dla kogoś, kto będzie miał zawód związany właśnie czy z techniką, tak, czy zawód, który będzie można wykonywać też i fizycznie, niż po studiach, zwłaszcza studiach, które są studiami humanistycznymi. To będzie na pewno trudniej znaleźć pracę w przyszłości. Tak więc chcielibyśmy oddziaływać trochę na młodzież, na rodziców, tak żeby próbować rozmawiać właśnie z nimi na temat tego, żeby wiązali swoją przyszłość taką szkolną z kierunkami zawodowymi.
Cała rozmowa w dalszej części naszego dzisiejszego programu. W Szczecinku przy dzisiejszej ulicy 1 Maja do 1938 roku znajdowała się synagoga. Świątynia ta, podobnie jak wiele innych w Niemczech, została podpalona w czasie tzw. Nocy Kryształowej z 8 na 9 listopada 1938 roku. Nigdy nie została odbudowana. W miejscu, w którym znajdowała się synagoga, w poniedziałek zostanie odsłonięta tablica upamiętniająca ten obiekt.
30 września o godzinie 14 mamy uroczystość związaną z odsłonięciem tablicy pamiątkowej na internacie Zespołu Szkół nr 2 przy ulicy 1 Maja. Jest to tablica pamiątkowa poświęcona gminie żydowskiej, a głównie synagodze, która do Nocy Kryształowej w tym miejscu funkcjonowała. W uroczystości będzie uczestniczył naczelny rabin Polski. W kwietniu bieżącego roku podpisałem porozumienie z wspólnotą gmin żydowskich, na mocy którego gmina odstąpiła od roszczeń finansowych, a w to miejsce jest wmurowana tablica pamiątkowa. W uroczystościach będą uczestniczyli również przedstawiciele gmin żydowskich z województwa zachodniopomorskiego, przedstawiciele wojewody zachodniopomorskiego, wójtowie, burmistrzowie gmin powiatu. Chcemy w ten sposób uczcić to miejsce. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani udziałem w tej ceremonii, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Powtarzam, 30 września o godzinie 14.
Dziś i jutro na kortach Regionalnego Centrum Tenisowego rozgrywane będą Mistrzostwa Szczecinka Szkół Podstawowych i Gimnazjalnych w tenisie ziemnym.
W dniu dzisiejszym grają szkoły podstawowe. Są to mistrzostwa szkół w tenisie. Dzieci grają indywidualnie. Gramy w trzech jakby kategoriach. Na małych polach mini tenis, ci początkujący, na nieco większych polach midi tenis. Tam gramy systemem grupowym, a tutaj na kortach odkrytych gramy system pucharowym. Dzieci grają już normalne mecze do dwóch wygranych setów.
Ilu zawodników zgłosiło się do tego turnieju?
W dniu dzisiejszym 70.
Ale to nie są tylko uczniowie szczecineckich szkół, przyjechali również zawodnicy spoza Szczecinka.
Tak, z Koszalina i Wałcza.
Czyli można powiedzieć, że są to mistrzostwa prawie że województwa zachodniopomorskiego.
Znaczy tak to nie, może byłego koszalińskiego. Te zawody, one się odbywają regularnie od wielu lat, z większym rozmachem, z mniejszym, z udziałem większej ilości szkół. Zobaczymy, podsumowując, ile bierze udział tak szkół naprawdę.
Zwykle przy tego typu zawodach mówimy o faworytach. Czy są tutaj tacy zawodnicy, którzy no, na pewno albo z wielkim prawdopodobieństwem zwyciężą w tym turnieju?
Jeśli o faworytach możemy mówić, to tylko w kategorii na pełny kort i są tu dzieci z Koszalina, Julka Szczawińska i Kuklewski, którzy grają w turniejach i tu przyjeżdżają regularnie, osiągają sukcesy poza Koszalinem i Szczecinkiem, to tak możemy powiedzieć. Natomiast w tych kategoriach młodszych to jest dużo przypadkowości.
A szczecineccy zawodnicy jak mogą tutaj się zaprezentować?
Myślę, że Kacper Hemperek może dojść do półfinału, natomiast nie pamiętam w tej chwili, jak wylosował, bo też jest bardzo istotne, czy się wpada na słabszych, czy od razu trafia się na lepszych. Te zawody nie były losowane wedle punktacji Polskiego Związku, tylko po prostu losowaliśmy wszystkich do jednego kotła. Nie było powodu, żeby kogokolwiek rozstawiać.
To są zawody dwudniowe. Dzisiaj podstawówki, a jutro?
Jutro gramy, turniej będzie dla gimnazjów. Myślę, że frekwencja będzie podobna.
Wszystkie trzy drużyny piłkarskie ze Szczecinka po pierwszym meczu zakończyły swój udział w rozgrywkach Pucharu Polski. Wielim w Szczecinku zmierzył się z trzecioligową Drawą Drawsko. Wielim nie uląkł się wyżej notowanego przeciwnika i dzielnie stawiał czoła trzecioligowcom. Mimo utraty dwóch bramek w pierwszej połowie, Wielim doprowadził do wyrównania, ale los okazał się szczęśliwszy dla gości, którzy zdobyli trzecią bramkę w końcówce meczu i awansowali do dalszej rundy rozgrywek. Daszbur Szczecinek przegrał na wyjeździe z Grafem Bukówko, a Błękitni ulegli w Barbicach Błoniu.
Liga Kobiet Polskich zaprasza na obchody jubileuszu stulecia Ligi. Część oficjalna odbędzie się w sobotę w kinie Wolność o godzinie 11, a w niedzielę w kinie Wolność od godziny 9 obchody Światowego Dnia Serca, na które zaprasza Stowarzyszenie Moje Serce. W najbliższy poniedziałek w Szczecinku będziemy obchodzić Europejski Dzień Bez Samochodu. W ramach obchodów Samorządowa Agencja Promocji i Kultury organizuje rajd rowerowy wokół Jeziora Trzesiecko. Naokoło jest wesoło. Rajd rozpocznie się o godzinie 11 na terenie przy muszli koncertowej w Parku Miejskim. Zakończenie rajdu również przy muszli, gdzie na wszystkich uczestników będzie czekał ciepły posiłek.
Ta impreza, już akurat piąta w tym wypadku, w tym roku, no wypada akurat Europejski Dzień Bez Samochodu był w ubiegłym tygodniu, ale my ustaliliśmy, że w Szczecinku zrobimy ten Europejski Dzień Bez Samochodu właśnie 30 września. Tak więc ta impreza, my tak ją zawsze nazywamy W koło jest wesoło. No i się przyjęło, że jedziemy dookoła jeziora i tak jest również w tym roku. Startujemy o godzinie 11 z tutaj muszli, można powiedzieć, koncertowej w Parku Miejskim. Tam jeszcze będzie takie delikatne przywitanie, ustalimy pewne zasady, bo w tym roku pojedziemy w takich, można powiedzieć, różnych transzach, żeby po prostu nie doszło do żadnej kolizji, bo oczywiście są w różnym wieku dzieci, żeby nie było kłopotu, że starsi jadą szybciej, młodsi wolniej, trzeba to troszkę unormować. No i cieszymy się, że jest cały czas fajny odzew ze szkół, no i również mieszkańców.
W tym rajdzie rowerowym mogą wziąć wszyscy mieszkańcy, udział wszyscy mieszkańcy Szczecinka, czy tylko uczniowie szczecineckich szkół? Jak to wygląda?
Nie no, to się fajnie właśnie przyjęło, że oczywiście ten, kto no, może czy tam wyjść z pracy na ten czas, czy po prostu nie pracuje w danym dniu, tak więc zapraszamy każdego, czy to młodzież, czy akurat z dorosłych, czy dzieci ze szkół podstawowych również. Wszystkich po prostu zapraszamy, również ciepły posiłek po tym rajdzie dookoła jeziora będzie czekał na wszystkich, tak więc spędzimy mile ten czas. Prognozy pogody zapowiadają się bardzo optymistyczne, będzie fajny dzień. No i przejedziemy tą trasę, myślę, że bezproblemowo. No i spotkamy się potem na zakończenie również w Parku Miejskim przy Muszli. Tam będzie również występ naszej sekcji hip-hopowej Wojtka Kowalewskiego. Oni zaprezentują swoje możliwości również tutaj dla młodzieży i dla przybyłych gości. No i tak spędzimy fajnie ten czas.
Czyli będzie dobra zabawa i coś dla ducha i dla ciała. Trasa wokół jeziora liczy około 15 km, a więc nie jest to długa trasa nawet dla takich początkujących osób.
Tak, no oczywiście to tempo będzie dostosowane do możliwości wszystkich, można powiedzieć, rowerzystów. No zawsze się pojawiają tam jakieś awarie, ale my sobie z nimi tutaj radzimy, bo niektórym tutaj właśnie mówię, spadają łańcuchy, gdzieś jakieś tutaj delikatne kraksy, ale to wszystko jest przez nas dopilnowane. No i zawsze, żeby wszystko bezpiecznie się odbyło, również jest tutaj pomoc medyczna, która jest również zapewniona. No i aby było bezpiecznie, szczęśliwie spotkamy się potem z powrotem tutaj na muszli koncertowej w parku. No i podsumujemy to, no i oczywiście wręczymy również też nagrody dla szkół, które przyprowadziły największą ilość uczniów.
To co, zapraszamy i przypomnijmy jeszcze, o której spotykamy się przy muszli w Parku Miejskim.
W poniedziałek wsiadamy na rowery, spotykamy się o 11 przy muszli koncertowej w Parku Miejskim i startujemy w stronę Trzesieki. Jeżeli ktoś nie zdąży akurat na 11, to startujemy w stronę Trzesieki i proszę nas tam wyczekiwać. I tam objedziemy całą trasę dookoła jeziora i z powrotem wracamy na muszlę i podsumujemy ten rajd i cały ten dzień.
Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza w sobotę rodziny z dziećmi oraz wszystkich zainteresowanych do gospodarstwa ekologicznego w Juchowie na wydarzenie Dary Natury i uroczystość Świętego Michała. Program spotkania przewiduje m.in. wypiek tradycyjnego ciasta związanego ze świętym Michałem, warsztaty kulinarno-artystyczne, gry i zabawy dla dzieci. Początek o godzinie 10. Również w sobotę o godzinie 17 na kortach Regionalnego Centrum Tenisowego zostanie rozegrany integracyjny mecz tenisa ziemnego polskiej czołówki tenisowej na wózkach. Spotkanie będzie miało charakter pokazowy.
Przyjeżdża do nas czołówka Polski, jeśli chodzi o tenisa zimnego na wózkach i naprawdę jest na co popatrzeć. Zapewniam, że ci ludzie mogliby stanowić poważną konkurencję dla jednego gracza. Natomiast umówiliśmy się na to, że będzie to formuła meczu integracyjnego, czyli osoba na nogach plus osoba na wózkach kontra druga taka sama para, czyli osoba na nogach i osoba na wózkach. Myślę, że warto zobaczyć, naprawdę sobie radzą.
No właśnie, o której rozpoczną się te mecze?
Rozpoczęcie o godzinie 17 w sobotę w Regionalnym Centrum Tenisowym.
Mówił pan, że przyjechała polska czołówka, tak? Tenisistów na wózkach. To naprawdę najlepsi w Polsce?
Co do miejsca to <laughs> nie jestem pewny, czy pierwsze, czy drugie, ale rzeczywiście czołówka. Po prostu przyjadą osoby, które akurat mają trochę wolnego czasu. Ten czas jest u nich bardzo cenny. Jakby musimy się dostosować do tego, kiedy oni mogą przyjechać. Przyjeżdżają z Płocka bezpośrednio do Szczecinka i jeśli ośrodek się spodoba, Szczecinek okaże się przyjaznym dla osób mających problemy w poruszaniu się, myślimy o wiosennych zawodach już wysokiej rangi, być może nawet Mistrzostwa Polski właśnie w tej grupie zawodników.
Te mecze będą odbywały się na kortach tych ziemnych, odkrytych, czy kortach pod dachem?
To już będzie uzależnione od pogody. Na pewno wszyscy tenisiści wolą na zewnątrz, natomiast w przypadku, kiedy będzie deszcz czy jakiś mocny wiatr, wtedy mamy możliwość grania pod halą i to jest też nasza zaleta, jeśli chodzi o sport dla niepełnosprawnych.
To co, no zapraszamy wszystkich, którzy chcą zobaczyć po raz pierwszy w Szczecinku takie mecze.
Zapraszamy wszystkich, naprawdę warto zobaczyć, robi wrażenie.
W sobotę o godzinie 10 w hali sportowej Osiru przy ulicy Wiatracznej MKS Gryf Szczecinek wraz z powiatem szczecineckim organizuje trzeci Grand Prix Szczecinka w piłce siatkowej kobiet i mężczyzn o Puchar Starosty Szczecineckiego. Natomiast Dashboard Szczecinek o godzinie 16 rozegra mecz z Arkonią Szczecin.
Trampkarze Akademii Piłkarskiej w sobotę o godzinie 11 i 13 w Szczecinku spotkają się z drużynami Iny Goleniów. Juniorzy młodsi Akademii Piłkarskiej o godzinie 13 zagrają u siebie z Kotwicą Kołobrzeg. Wojskowe Koło PTTK Wiarusy zaprasza na kolejną imprezę turystyczną.
Jesień kalendarzowa w pełni, zarówno astronomiczna, jak i kalendarzowa. A ja w imieniu Zarządu Wojskowego Koła PTTK Wiarusy zapraszam na nasze pierwsze dwie imprezy jesienne. Już w najbliższą niedzielę kolejny cykliczny rajd na spotkanie ze Złotą Jesienią. Jest to rajd rowerowy. Zbiórka o godzinie 9:45 na targowisku przy ulicy Cieślaka. Udajemy się w około 45-kilometrową trasę wokół jeziora Wielim przez Marcelin, Gwdę, Spore, Trzcinno, Gałowo. Między innymi w planie mamy również wejście na wieżę pożarową w Sporem i spojrzenie na najbliższą okolicę z 30 kilku metrów. A nad jeziorem, nad rzeką, przepraszam, Gwda w miejscowości Spore krótki relaks i odpoczynek na mini polu biwakowym. Tak więc najbliższa niedziela, zapraszam rowerzystów na naszą kolejną cykliczną imprezę. Zapisy w siedzibie koła PTTK Wiarusy oraz w Centrum Informacji Turystycznej. Ale od razu chcę zapowiedzieć drugą naszą kolejną imprezę. Tydzień później, 6 października, zapraszam również na cykliczny rajd, 34. już pieczonego ziemniaka. Ten rajd odbędzie się na dwóch trasach, na trasie pieszej i trasie rowerowej. Zbiórka o godzinie 10:30 przy pomniku na cmentarzu wojennym w Szczecinku. Stamtąd przez piesi turyści udadzą się przez Marcelin, Godzimierz do Czarnoboru, a rowerzyści przez Marcelin, Gwdę, Żółtnicę, Buczek również do Czarnoboru. Tam nad Jeziorem Leśnym, na polu biwakowym będzie zakończenie oficjalne rajdu. Będą pieczone ziemniaczki w ognisku, pieczone kiełbaski, konkursy rekreacyjne. Każdy z uczestników otrzyma pamiątkowy znaczek rajdowy. No i już z Czarnoboru powrót do Szczecinka. Trasa piesza około 8 km, trasa rowerowa około 25. Tak więc niedługie trasy polecam, zapraszam. To nasze najbliższe imprezy. Przypomnę, w niedzielę na spotkanie ze Złotą Jesienią, rajd rowerowy, a tydzień później 6 rajd 34 pieczonego ziemniaka. Zapisy w siedzibie koła PTTK Wiarusy oraz Centrum Informacji Turystycznych Urzędu Miasta. Tam są do wglądu regulaminy i można się zapisać. Zapewniamy piękną, złotą jesień. Polecam, zapraszam.
Wielkie skakanie w Małych Barwicach, czyli 8. ogólnopolski halowy konkurs skoku wzwyż już za tydzień odbędzie się w Barwicach.
Za tydzień w Barwicach po raz kolejny wielkie sportowe przedsięwzięcie, ósmy ogólnopolski halowy konkurs skoków wzwyż. W tym roku hasło zawodów to wielkie skakanie w małych Barwicach. Charakter tego konkursu w tym roku jest to charakter integracyjno-pokazowy. Po raz kolejny do Barwic przyjadą najlepsi skoczkowie wzwyż w kategorii mężczyzn, ale zarówno skoczkowie pełnosprawni, jak i niepełnosprawni. Nowością w tym roku na konkursie w Barwicach będzie to, że pojawią się po raz pierwszy najlepsze kobiety w skoku wzwyż skaczące w kraju, ale również miła informacja, że w Barwicach pojawi się po rocznej przerwie, będzie skakał halowy mistrz świata weteranów, 99-letni pan Dariusz Bednarski z Płocka. Notabene będzie to jego ostatni taki sprawdzian przed wylotem do Brazylii na kolejne Mistrzostwa Świata Weteranów.
Powiedzmy, kiedy ten turniej się odbędzie, w jakich godzinach?
Turniej zostanie zorganizowany w hali sportowej w Barwicach już 4 października o godzinie 18. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich sympatyków lekkiej atletyki, przede wszystkim skoków wzwyż, ale chciałbym powiedzieć, że w Barwicach konkurs to nie tylko same skoki, tylko również organizatorzy dużo czasu poświęcają na dobrą oprawę i myślę, że tutaj będzie jeszcze wiele takich elementów, o których nie chciałbym dzisiaj tutaj zdradzać, ale bardzo miłych i takich bardzo fajnych.
W małym memoriale Janusza Kusocińskiego w Mistrzostwach Polski w lekkiej atletyce weźmie udział 7 zawodników z powiatu szczecineckiego. Zawody zostaną rozegrane w najbliższy weekend w Radomiu. W kategorii młodziczek Aleksandra Rudnikiewicz pobiegnie na 600 metrów, Klaudia Szyja na 1000 metrów, obie z Barwic. W kategorii młodzików Wiktor Santkiewicz z STS Pomerania pobiegnie na 110 i 300 metrów przez płotki. W skoku wzwyż wystartuje Bartuch Osuch z Barwic, a Stanisław Stypa z STS Pomerania w sześcioboju. Dodatkowo Zachodniopomorski Związek Lekkiej Atletyki powołał 14 zawodników w ramach przyznanego limitu i znaleźli się tam młodziczki Sylwia Wolska z STS Pomerania w biegu na 300 metrów przez płotki oraz jako rezerwowa Julia Pokaczajło również z Pomeranii w biegu na 600 metrów. I to już wszystko w aktualnościach, a już za moment dalszy ciąg naszego dzisiejszego programu.